Chińska motoryzacja wchodzi do Europy z dynamiką, której nikt się nie spodziewał, a producenci starego kontynentu wycofują się do defensywy i nagle pojawia się on. Nowy Mercedes G L B. Samochód, który ma tylko jedno zadanie: wrócić na pozycję lidera. I wiecie co? Mercedes zrobił coś, co na pewno zaboli konkurencję. Ogromny M-BOX Super Screen, dziewiętnastogłośnikowy high-endowy system Burmester, asystent jazdy na poziomie L dwa, w pełni autonomiczne parkowanie, tryb terenowy, zasięg nawet do sześciuset trzydziestu kilometrów W L T P, system manewrowania z automatycznym hamowaniem oraz opcjonalny trzeci rząd, czyli nawet do siedmiu miejsc. Oficjalny konfigurator jeszcze nie wystartował, ale baza ma kosztować od dwustu czterdziestu ośmiu tysięcy złotych, a wersje doposażone około dwustu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Mercedes chce tym modelem realnie konkurować z Teslą na rynku elektryków. Obserwuj, jeśli chcesz więcej ciekawostek ze świata nowoczesnej motoryzacji.